Jesteśmy bohaterami na planie filmowym. Jednak historia to nie fikcja. Prawdziwi bohaterowie są jeszcze wśród nas. Pokażmy, że pamiętamy o powstańcach warszawskich. Wyślijmy im symboliczne pocztówki.
W 2017 roku rekordowa liczba kartek trafiła do powstańców warszawskich. Do akcji dołączyli nasi ambasadorzy i osoby publiczne. W mediach społecznościowych pojawiło się ponad 700 zdjęć z kartką dla powstańca. Warszawiacy mogli zobaczyć kampanię na własne oczy na billboardach i citylightach. Zrealizowaliśmy wyjątkowy film z lotu ptaka nad Warszawą. Kulminacyjnym momentem był świetny napis BohaterON na PGE Narodowym. 22 listopada 2017 roku zorganizowaliśmy galę podsumowującą kampanię.
Przebiliśmy rekord ubiegłoroczny. Kartek do powstańców Polacy wysłali 118 148, a co bardzo istotne, co trzecia kartka była zaadresowana imiennie do konkretnego powstańca.
Rok 2017 to również mocny akcent edukacyjny. Wspólnie z IPN przeprowadziliśmy 12 seminariów dla nauczycieli z całej Polski, dzieląc się wiedzą i metodami nauczania historii. Druga edycja kampanii to nie tylko tysiące kartek, ale ogrom emocji, wzruszeń i realna pomoc powstańcom warszawskim.
Trzeba tak żyć, żeby kochać swój kraj, żeby kochać ojczyznę, że myśmy walczyli o to, o co nasi dziadowie wcześniej walczyli, bo byliśmy 123 lat w niewoli. Jak odzyskaliśmy wolność, to naprawdę żyliśmy nie po to, żeby żądać coś od kraju, tylko my żyliśmy dla kraju. Po prostu kraj nasz jest taki, jacy my jesteśmy. Więc nie możemy mieć do nikogo pretensji, że jest źle, jeśli sami się źle zachowujemy. Kochać trzeba Polskę.